Cześć Wam, to ja, T M R, i dziś recenzja konika z Breyer w skali Traditional. Mianowicie jest to Don't Look Twice na moldzie Roxy. Mold został wyrzeźbiony przez Susan Carlton Sefton i została wprowadzona w dwa tysiące dziewiątym roku. No i ma ona trochę już malowań. Możecie sobie wszystko sprawdzić na stronie identify your breyer kropka com i tutaj macie wszystkie moldy, jakby wszystkie skale. No i po prostu szukacie sobie danego modelu czy tam malowania i macie o nim informacje. Jeśli chodzi o Don't Look Twice, to jest ona portretem żywej klaczy, która była czempionką w westernowych zawodach, ko-, konkurencji. Nie wiem, jak to się za bardzo nazywa, jak, nie wiem, czy, jak to nazwać, ale jest to taka dyscyplina właśnie w westernie zwana cutting. Cutting, cutting. Była nazywana także lipstick ze względu na jej odmiankę na pyszczku. Taką. Chociaż jak tak, jak tak, tak się patrzy na tego konia, to jest naprawdę creepy, no spójrzcie na te oczy. Ale to jest właśnie taka odmianka, którą ona, żywy koń w sensie, miał. Jest ona przedstawiona w takim galopie, lekkim, takim, nie wiem, jak to się nazywa, zebrany galop. Tak czy siak to jest taki typowy westernowy galop. Em, I ogólnie tak, co mogę o niej powiedzieć? No, ja, na tą chwilę jest troszeczkę zakurzona, bo jej nie myłam <laughs> jeszcze, gdyż ona u mnie nie zostaje. Ona jedzie do koleżanki, która zawsze ją chciała. E, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak czy siak jej się podoba. <laughs> E, I jest ona maści, wydaje mi się, że to jest kasztanowata Arabia Kano, no spójrzcie na te takie paski tutaj, e, ale no nie dam sobie ręki uciąć. E, konik ma jedną nóżkę tylną, lewą, podniesioną, właśnie zahaczyłam głową jej <laughs> o półkę, przez co nie jest zbyt stabilnym modelem, trzeba uważać, jak się nią kręci. E, <laughs> na tym, e, gdyż no po prostu właśnie przez tą nóżkę podniesioną tutaj z tyłu, mogę wam pokazać, o tutaj widzicie, stoi tylko jakby na trzech kopytach. Bardzo podoba mi się jej ogon, który jest po prostu, no dla mnie jest piękny jej ogon, bardzo taki jednocześnie zwiewny, jednocześnie niezbyt jakiś ekspresyjny, ekspresywny, w sensie no Jak na przykład powiedzmy u Andaluza, właśnie z Breyer, to ten ogon jest tragiczny. Tak ten naprawdę bardzo mi się podoba. On tak delikatnie faluje jakby na wietrze. Ma prześliczny kształt, w ogóle prześliczne to rzeźbienie tutaj bardzo mi się podoba. No i malowanie też w sumie fajne. Spójrzcie, jakie ma tutaj, że tak powiem, pasemka, takie jasno, ciemno-brązowe, nie wiem jak to nazwać. Na tylnych nóżkach, jak widać, ma odmianki. Ma także zaznaczone tutaj, spójrzcie, takie, no te kreseczki na kopytach i jakby na odmiance jeszcze ma tutaj kolor, przez co właśnie są te paseczki. Bardzo fajnie to wygląda. Chociaż akurat jeśli chodzi o Breyer, to ym, nie podoba mi się u tej firmy w większości, że one po prostu mają tak żółte te kopyta przy odmianach. No nie wszystkie, na przykład Valegro nie ma, ale ona ma ten żółć taki ciemniejszy, nie taki jasny jak zwykle, więc fajnie to wygląda. Konik ma oczywiście tutaj kasztany, ładnie zrobione, ogólnie bardzo ładnie ścieniowana. Jest maści właśnie kasztanowatej, tak jak wspomniałam wcześniej. I serio bardzo podoba mi się to malowanie właśnie jej. Ten odcień tego kasztana, bo naprawdę fajnie im wyszedł, muszę to przyznać. Ale akurat tego konika, mimo że jest w sumie fajny, lubię, lubię ją w sumie, to jednak ona u mnie nie zostaje, ale no to ze względu na to, że po prostu ja jej nie miałam na chcieliście, nie mam jej na chcieliście, a niestety miejsca tutaj w pokoju naprawdę brak. Będę jeszcze robiła sobie półki, ale no i tak po prostu mi na nią nie starczy miejsca. Jak pewnie już widzicie, konik ma malowane oczy. To jest w sumie niezbyt częste u Breyer, ale no spójrzcie, ma normalnie zrobione źrenice, tęczówki, super to wygląda. Jeśli chodzi o grzywę, to ma taką jakby widzicie doczepianą, tak jak na przykład Snowman albo Tinker, gdyż ta grzywa, że tak powiem, jest wymienna, czyli że w zależności jaki model, na przykład inna grzywa. Może kojarzycie właśnie Snowmana albo Brunello. To to jest jeden mold, a dwie różne grzywy. Brunello ma na przykład zapleciony i ogon, i grzywę, a Snowman ma rozpuszczone. Właśnie przez to jakby one są robione oddzielnie i po prostu do modelu doczepiane. Grzywkę ma tak fajnie tutaj rozwianą z boku, tak samo grzywę. Z tej strony też tak super faluje, bardzo podoba mi się jej grzywa w ogóle. Już wcześniej miałam ten model u siebie, Mm, ale no spójrzcie, jak pięknie ta grzywa tutaj jest wyrzeźbiona, jak fajnie jest pomalowana, jest e, takie ma pasemka też tak samo jak na ogonie. Tutaj spójrzcie na to. Z tej strony, no wiadomo, że to przyczepianie tutaj od tej strony jest tak trochę słabo, ale no spójrzcie, jak to jest fajnie wyrzeźbione. Ja cały czas próbuję osiągnąć taki efekt u swoich customów, bo jeszcze się nie przemogłam, żeby zrobić grzywę taką właśnie odstającą od modelu. Jakoś mi to nigdy nie wychodziło. A naprawdę można fajne rzeczy zrobić i fajnie to wygląda. Także tak, model jest, jeśli chodzi o wielkość tego modelu, to jest taka w sumie średniej wielkości, bym powiedziała. Nie jest ani mała, ani jakaś bardzo wielka. Jest, według mnie wielkościowo jest po prostu idealna. Ma wyrzeźbione strzałki pod kopytami, jak widać. Są. Tutaj jest to klacz. Nie ma akurat ten model jakichś super szczegółów, ani zmarszczek żadnych na pysku, ani zmarszczek między nogami, ani nic w tym stylu. Jest po prostu taka płaska i jed, jed, że tak powiem, jednocześnie te mięśnie są zaznaczone. No i tylko mięśnie tak naprawdę ten konik ma zaznaczone. Żadnych innych detali tutaj no niestety nie widać. Ale no ogólnie model prezentuje się mimo wszystko bardzo, bardzo ładnie. Fajnie na zdjęciach też będzie wyglądał. No i jest to też model wycofany, gdyż już Wam mówię, ona była produkowana mm, tak normalnie. Uciekło mi teraz. Patrzę na stronę. Don't Look Twice była produkowana w latach dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące szesnastego, więc wychodzi na to, że pięć lat już jest mniej więcej jakoś wycofana, więc to trochę no sporo. No i jej wartość aktualnie no to około dwieście pięćdziesiąt złotych jest warta. Czytałam wcześniej w komentarzach, że chcielibyście znać wartość danego modelu, no to mniej więcej będę Wam wtedy mówiła, nie ma problemu. Także tak, oczywiście są osoby, które są za nią, są w stanie dać za nią więcej, ale myślę, że te dwieście pięćdziesiąt złotych to jest cena naprawdę spoko, jeśli chodzi o nią. No, także w sumie jeśli chodzi o to, to by było na tyle. Jeśli mielibyście jeszcze jakieś pytania odnośnie niej, to pytajcie się śmiało w komentarzach, ja Wam odpowiem. Po prostu w odpowiedzi na komentarz. Bez żadnego problemu. Także w sumie to by było na tyle. Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do kolejnego odcinka z tej serii. Cześć!